Jak zjeść burgera w restauracji, który kusi pożądaniem? A więc na pewno nie używając rąk. Mamy do tego sztućce. W restauracji najczęściej podajemy sztućce takie jak do steka, ponieważ nóż jest bardziej taki ostry, łatwiej go wbić, łatwiej przeciąć, a przecież o to nam chodzi. Ale najpierw musimy wyciągnąć sobie w tym przypadku pomidora, odłożyć na bok. Następnie, trzymając naszą bułkę tutaj sezamową, delikatnie widelcem wyciągamy sobie patyk szaszłyka, bo najczęściej takiego właśnie używamy. Następnie rozkładamy sobie naszego burgera na dwie połowy i tak rozłożony burger dużo łatwiej jest pokroić na mniejsze części. Widzicie, jak pięknie ten nóż odkroił nam tu kawałek burgera. Jeśli chcemy troszeczkę sosu, dokładamy i jemy. Życzę Wam wielu dobrych smaków i przyjemności z jedzenia burgera w Pałacu Polaka.